Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Jest już późno, dlatego mówię trochę ciszej, ale miałam taką ochotę zdrapać sobie krzyżówkę, że postanowiłam nagrać ten odcinek. Wybrałam sobie krzyżówkę za 3 zł, najtańszą. Będzie to mega szybki odcinek. Zaraz do Was wrócę, tylko wydrapię sobie wszystkie ołówki, zostawimy znaki zapytania i będziemy drapać dalej wspólnie. Kochani, już z Wami jestem. Jak widzicie, wydrapałam sobie połowę zdrapeczki. Teraz będziemy kontynuować ze znakami zapytania. Nie powiedziałam Wam jeszcze, dlaczego zdecydowałam się akurat na tą zdrapkę. Ano dlatego, że na tej zdrapce jest napis, jest wyraz Mazury i chciałabym zadedykować tą zdrapkę Dawidowi i Ewelince, bo bardzo ładnie pokazali ostatnio Mazury, piękne jezioro i naprawdę super mi się podobał ten filmik, oby więcej takich. R. Jak widzicie, jeszcze nie utworzył się żaden wyraz, ale pracujemy nad tym, pracujemy. O, R mamy w wyrazie Mazury, <laughs> fajnie. No super te Mazury, naprawdę. Mam taki plan, żeby wybrać się na Mazury. Co prawda jeszcze nie mam żadnego noclegu ani nic załatwione, ale jak zobaczyłam to jezioro, to mnie tak nastroiło pozytywnie. R. Dobra, idziemy dalej. Z. Gazda. W Mazurach mamy Z. Może chociaż te Mazury się utworzą, byłoby miło. <laughs> Więcej Z nie widzę. Dalej mamy M. No Mazury oczywiście mają M. I to tyle. Kolejna literka to I.
Trochę tego i jest, więc całkiem ładnie to zaczyna się tutaj wszystko układać. Zobaczymy, czy zaraz nie wyskoczą z jakimś X-em. <laughs> T. O, mamy pierwsze słowo. Pierwszym słowem jest mit. No to szukamy dalej. Może to A by wskoczyło? Kto to wie? Tort. O, nie było. No szkoda. T. Nie ma więcej T. D. O. W wyrazie gazda. Dno. O, nie było. No i mamy jeszcze 3 Y. Jest tutaj, no, Mazury. Może wskoczy to A. Byłoby fajnie. <laughs> Y. Nie no, chyba A nie wskoczy, bo byłoby za piękne. No ale patrzymy dalej. C. C. Jest jeszcze tu i tu. Ale A i tu. Ale to nam nie utworzyło żadnego dodatkowego słowa. No nie, chyba nie. I ostatnia literka E. Czy E nam zmieni sytuację? O, tutaj nam zmieniło, mamy ziele, drugie słowo. E. Czy gdzieś jeszcze jest E? Jest również tutaj, ale chyba nic nam to nie zmieni. No tak, zostało nam O, którego nie było, i A właściwie wszędzie. J, O, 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 O i było. Tutaj ominęłam, ale to też nam nie zmienia sytuacji. Więc chyba niestety, kochani, ale ta zdrapeczka jest pusta. Sprawdźmy sobie. B, D. Niestety Kontrolne to potwierdziły, ale to nic nie szkodzi. Bardzo miło mi się drapało. No i miałam okazję pozdrowić, więc jestem podwójnie szczęśliwa. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, kochani. Dobrej nocy, dnia, poranka, popołudnia. Nie wiem, o której będziecie oglądać. W każdym razie wszystkiego dobrego. Pa!